Witam Państwa. Tematem dzisiejszej lekcji będzie wykorzystanie funkcji. Tym razem jednak będziemy do tych funkcji przesyłać parametry wejściowe, czyli dane po prostu wejściowe. Na poprzedniej lekcji powiedzieliśmy sobie, że funkcję tworzymy za pomocą słowa kluczowego function, a następnie wpisujemy nazwę takiej funkcji. Tutaj w nawiasie będziemy wpisywali parametry tej funkcji. No, tutaj będziemy mieli ciało funkcji. No i mamy następnie wywołanie tej funkcji. Suma. I tutaj będziemy sobie wpisywali parametry. No i teraz jak wygląda taka funkcja już, już tak dokładnie? Wpisujemy sobie słowo kluczowe function, nazwę tej funkcji i teraz parametry. My będziemy mieli tutaj parametr pierwszy i parametr drugi. Za chwilę, myślę, stanie się to troszeczkę jaśniejsze, no ale zobaczmy, jak to będzie. Nasza funkcja będzie tylko wypisywała ten wynik sumowania tych dwóch liczb, które będziemy przesyłali do tej, do tej funkcji. Czyli tutaj napiszemy sobie echo, no i dolar P jeden plus dolar P dwa średnik. Tak? Zobaczmy, jak teraz zadziała nasz program. Dostaniemy tutaj błędy informujące, że mamy za mało argumentów przesyłanych do funkcji, no bo nasza funkcja w swojej definicji tutaj ma informację, że potrzebuje dwóch parametrów wejściowych. No więc spróbujmy sobie, no tutaj prześlemy do tej funkcji dolar P jeden przecinek dolar P dwa. Tak, zapiszemy sobie. No i dostajemy komunikat, że te zmienne P jeden i P dwa nie są tutaj yy, zdefiniowane. Czyli musimy sobie tutaj stworzyć takie zmienne. P jeden równa się na przykład pięć, no i P dwa równa się na przykład cztery. Nie zobaczmy. No i widzimy, że program działa, wyświetla poprawnie liczbę dziewięć. I na tym etapie to już powinno być jakby zrozumiałe. Wygląda to w ten sposób, że wywołujemy tą funkcję i przesyłamy do niej dane wejściowe. Co ona ma mieć na wejściu. Te, te, tak, tak jak na matematyce rozpisujemy sobie zawsze dane szukane, tak? No to to są te dane, no to jest ten wynik, który się wyświetli na ekranie. Teraz jeszcze chciałbym omówić taką dodatkową sprawę, ponieważ to jest no, zawsze dosyć trudne, przynajmniej tak z mojego doświadczenia wynika, trudne jest dla uczniów do zrozumienia następująca rzecz. To, co tutaj jest wpisane w tej definicji funkcji, Bo my tutaj konstruujemy sobie tą funkcję. No i tutaj wpisujemy, że ta funkcja będzie przyjmowała na wejściu dwa parametry. Ja celowo tutaj użyłem tego symbolu P, literki P, żeby podkreślić, że to jest parametr pierwszy i to jest parametr drugi. No ale my możemy napisać program, powiedzmy na matematyce, gdzie mamy zmienną A i mamy zmienną B. Dodatkowo jeszcze będziemy mieli zmienną C równą na przykład czternaście i zmienną D równą dwadzieścia dwa. Tak? No i chcielibyśmy wykonywać tą funkcję dla takich zestawów danych. No to my możemy tutaj wypisać sobie suma dolar A plus dolar B. Tak? I zobaczmy, czy nam to zadziała. Pyk, działa. Jeżeli ja to sobie skopiuję i tutaj na przykład wpiszę C i D, tak? No to dostaję, że to jest te trzydzieści sześć. To sobie o, zrobimy echo B R wstawimy, żeby oddzielić to znakiem przeniesienia do następnej linii. Jak to tutaj działa i co tu się wydarzyło? Wywołaliśmy funkcję o nazwie suma, przy czym zawołaliśmy: hej suma, oblicz mi sumę dla a równego pięć i b równego cztery. I suma nie musi tutaj, to, to się nie musi pokrywać po prostu. To są tylko parametry, że to jest dana wielkość, która jest na wejściu pierwsza i to jest dana wielkość na wejściu druga. A co my tutaj wrzucimy, no to już jest tej funkcji obojętne. Ona chce dostać dwie liczby i będzie zadowolona, tak? To jest prosta funkcja. Chce dostać dwie liczby, dostaje, jest szczęśliwa. I my możemy do tej funkcji wysłać sobie na przykład właśnie tutaj zmienną A i B, no i dostaniemy wynik. Możemy wysłać C i D i dostaniemy wynik. Także proszę zwrócić uwagę na to, że to jest tylko oznaczenie parametru pierwszego i oznaczenie parametru drugiego. My jakby tych parametrów używamy tutaj w obrębie sobie tej funkcji, natomiast no tutaj po prostu możemy wrzucać liczby jakieś, które nam się spodoba. Bardzo ważne, żeby to zrozumieć. Jeżeli ktoś y, będzie miał z tym problem, no to zapraszam do, do pisania tego w komentarzach. To spróbuję to jeszcze jakoś inaczej wyjaśnić.
Natomiast no, istotne jest to, że tu mamy parametry tej funkcji, a to są dane wyjściowe, które no, przypisujemy do tych parametrów. W tym materiale to wszystko. W następnym omówimy sobie zwracanie wartości przez funkcję do głównej części programu. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne materiały.